Kolejnym przystankiem naszego małopolskiego szlaku kulinarnego jest miejscowość Mucharz koło Wadowic. Licząc na prawdziwy koncert smaków, odwiedziliśmy restaurację Sonata. Do oczekiwanego efektu w muzyce dochodzi się długo, podobnie jest też w branży gastronomicznej, o czym przekonuje właściciel Sonaty.
Moje smaki z dzieciństwa, pierwsze takie coś, coś mi się nasuwa, to, e, to z deserów, powiedzmy, e, które dobrze wspominam, Pischinger. To jest taki smak dzieciństwa, który mama przyrządzała, była kucharką. No niestety no nie dało się uciec od tego i musiałem podpatrywać mamę w domu, chcąc nie chcąc, musiałem pomagać, coś ucierać, coś przecierać. Kuchnia była u nas w domu zawsze tradycyjna, mama gotowała normalnie, nie jakieś wyszukiwane, wyszukane potrawy, czyli popularny zawsze był u nas ten, powiedzmy, schabowy w niedzielę rosół. No jak zwykła kuchnia polska, która normalnie funkcjonowała, jak w każdej rodzinie. Mamy oczywiście pstrąga zawojskiego, który osobiście jeżdżę do Zawoi i kupuję tego pstrąga w hodowli. Pstrąg zawojski charakteryzuje się tym, że jest naprawdę hodowany w czystej wodzie, nie jest karmiony, powiedzmy, jakimiś paszami sztucznymi. Współpracujemy z miejscowymi, takimi lokalnymi, niedużymi firmami, które mają własne zakłady mięsne. Tak samo współpracujemy z, z paroma rolnikami, którzy dostarczają do naszej restauracji ziemniaki, jarzyny. Pierwszy punkt to był klub studencki przy Akademii Rolniczej, klub Arka. Serwowaliśmy tam takie proste formy. No, potem przeszliśmy do klubu Karlik. Serwowaliśmy już takie bogatsze jedzenie. Dzisiaj chcieliśmy zaserwować korytko. Na tym korytku znajduje się żeberko smażone. Znajduje się również schabowy, polski tradycyjny, filet sauté pod taką pierzynką serową z sosem, sosem grzybowym, miks pierogów i ziemniaczki młode. Oczywiście znajduje się również tam, znajdują się dwa pierogi olbrzymy. Same pierogi olbrzymy Powstały nam w głowie, dlatego że wszędzie są klasyczne, małe, a chcieliśmy coś innego zrobić, więc wymyśliliśmy, że zrobimy takie jakby cztery w jednym i no, ulepimy takiego dużego pieroga i spróbujemy, jak to będzie smakowało.
Pora na obiad. Mam ochotę na soczyste mięso.
Pierwszy element, który przygotowujemy do naszego korytka dla dwóch osób, jest żeberko, żeberko wieprzowe, które tutaj właśnie mamy przed sobą. Użyjemy oliwy z oliwek extra virgin i sobie go natrzemy żebereczko z dwóch stron. Następnie do o, naszego żeberka użyjemy soli. Musimy wmasować tą sól do, do żeberka. Doprawiamy sobie żebereczko kminkiem. Również go tutaj wytrzemy żeberko. Czosnek. I ten czosnek również będziemy wcierać. Do bejcowania użyjemy również ziela angielskiego oraz liścia laurowego. I dodajemy teraz cebulkę, zasypujemy żeberko oraz yy, marcheweczkę. Do całości możemy jeszcze dołożyć yy, rozmaryn. No i w ten sposób przygotowane żeberko właśnie jak tutaj mamy. Yy, odkładamy na dwadzieścia cztery godziny do chłodni, żeby nam się ładnie zabejcowało. I potem będziemy jego piec w piecu. Około trzydzieści minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Potem obniżymy sobie temperaturkę gdzieś na powiedzmy sto dwadzieścia do stu trzydziestu stopni. Podlejemy sobie go białym winkiem bądź piwkiem.
Nasza karta jest kartą krótką, przede wszystkim kuchnia staropolska, elementy staropolskie plus e, wprowadzenie właśnie elementów regionalnych. Stąd flaczki mucharskie, e, stąd żurek, stąd kwaśnica góralska. Mm, oczywiście muszę wspomnieć, że mamy również dla bardziej wysublimowanych gustów inne dania, chociażby polędwiczki grillowane z sosem z runa leśnego. Wystrój restauracji, mogę powiedzieć, właściwie w stu procentach jest moim pomysłem, moją koncepcją, oczywiście z doradztwem męża i syna. Barwy naszej restauracji to barwy jasne.
Lubimy oboje z mężem dużo światła, stąd faktycznie duże okna, mnóstwo świec, wielkie żyrandole. Ewenementem wśród kaw serwowanych jest kawa parzona i podawana w kawiarce. Kawa nie może się obyć bez czegoś słodkiego, zatem proponujemy także domowe ciasto, wspaniałe kompozycje lodowe oraz pyszne deserki.
Przygotujemy sobie filecik z kurczaka, który będziemy smażyć sauté na patelni i kotlet schabowy, który również będzie panierowany i smażony w głębokim tłuszczu. Na początek musimy rozkroić sobie filecika. Troszeczkę rozkroimy go, bo jest dość pokaźny. I będziemy go rozbijać. O, myślę, że jest ok. I następnie doprawimy filecika solą i pieprzem świeżo mielonym. I następnie przygotujemy w ten sam sposób kotleta schabowego. I jedziemy. I doprawimy sobie go pieprzem świeżo mielonym, jak również solą. I tak przygotowanego kotleta będziemy panierować i smażyć na patelni. Kolejnym elementem będzie przygotowanie pierogów. Musimy sobie rozwałkować ciasto. No to rozwałkowujemy go. Ciasto na pierogi z mięsem przygotowujemy takie samo jak na pierogi olbrzymy. Farsz jest taki sam, różni się tylko powiedzmy wielkością. No myślę, że tu ciasto mamy fajnie przygotowane już. Myślę, że jest ok. Teraz sobie przygotujemy ciach. Ciacho. No i teraz będzie show. <laughs> Tak. Przygotowujemy. Musimy tutaj ugnieść i zagniatamy. Tak, musimy je dokładnie zagnieść, żeby nam po tym przygotowaniu nie wypłynęło farsz ze środka. No i tak mamy właśnie przygotowane pierożki. Do pierogów używamy większego formatu ciasta i nakładamy również do środka farsz. Można powiedzieć, że razy, razy trzy, aniżeli do pierożka małego.
Te pierogi będziemy również gotować jak, jak, jak małe pierożki. A następnie potem będziemy po ugotowaniu zapiekać je w piecu przy temperaturkach gdzieś około sto trzydzieści stopni, pięć minut i będziemy mieć pierogi gotowe. Tak wygląda pieróg olbrzym. Mamy tutaj przygotowane korytko, na które będziemy serwować właśnie nasze dania, które wcześniej przygotowaliśmy. I to jest efekt finalny naszego, nas, naszej pracy. No i życzę wszystkim smacznego.
Prawdziwa kulinarna sonata. Aż trudno mi się zdecydować, od czego zacząć kosztowanie tych potraw.